Witajcie. Ja daję świadectwo Jezusa Chrystusa, który jest we mnie. Ale jeśli przyjmujemy świadectwo ludzi, to świadectwo Boże więcej znaczy, ponieważ jest to świadectwo Boga, które dał o swoim Synu. Kto wierzy w Syna Bożego, ten ma w sobie świadectwo Boga, a kto nie wierzy Bogu, uczynił go kłamcą, bo nie uwierzył świadectwu, jakie Bóg dał o swoim Synu. A świadectwo jest takie, że Bóg dał nam życie wieczne, a to życie jest w Jego Synu. Ten, kto ma Syna, ma życie, a kto nie ma Syna Bożego, nie ma też i życia. A o tym wam przekazuję, wy, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, Jezusa Chrystusa, abyście wiedzieli, że macie życie wieczne. Jeżeli ktoś z was albo słuchający nie wierzy, że ma życie wieczne w Jezusie, albo kto nie wierzy ogólnie z ludzi w nasze świadectwo, uznał Boga jako kłamcę.